Vlog pierwszy. Właśnie z całym swoim dobytkiem wpakowałem się do samochodu i przeprowadzam się na Mazury. Ahoj przygodo. Właśnie jeszcze na szybko kręciliśmy intro na kanał Pirate Dyplomata, sezon drugi.
My mamy sezony.
To będzie drugi sezon.
Tam już mieli pierwszy.
Spoko. No to mam za sobą już najtrudniejszy element każdej przygody, czyli wyjście z domu. Serio, wystarczy się czasami zmotywować i opuścić ten próg domu rodzinnego, co w moim odczuciu jest najtrudniejszym elementem. Zawsze jak wychodzę z domu, to mam taką niepewność. Nie wiem, co się stanie, ale <laughs> nie bójmy się zmian i zobaczymy, co, do czego nas to doprowadzi. Kochani, bo tak naprawdę możemy być kimkolwiek chcemy, ale żeby być kimś, kim chce się być, trzeba robić to, co chce się robić. No, dobrym, choć łatwym <laughs> przykładem jest bycie podróżnikiem. Bo żeby być podróżnikiem, wystarczy zrobić jedną rzecz, a mianowicie podróżować. Trzymajcie się i to by było na dzisiaj, na tyle dzisiejszego daily. I mam nadzieję, że nauczę się robić je lepiej. <laughs> Widzimy się już jutro. Bless ya.